Ach, super dzień. Sobie siedzę i nic złego się nie dzieje. Co to? Szczepimy się? A, nie jestem zaszczepiony na covida. O nie. Okej, jednak chyba muszę się zaszczepić. Ej, przepraszam, mogę się zaszczepić? Ale... O, wraca, wraca, wraca auto. Ha, czyli mogę się zaszczepić chyba. To usiądę z tyłu i jadę na szczepienie. O, gdzie my jedziemy? Gdzie my jedziemy? Ha, chyba do szpitala. Ha, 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 super. O, a, co to? Okej, okej. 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 Chyba tu będzie szczepienie. Czekam, aż przyjdzie ten pan. Na serio przydałoby się, żeby on mnie zaszczepił, a nie ja siebie. Przyszedł, przyszedł, przyszedł. Co? O, o nie. O, ha, ha. A się sam zaszczepił? Jeju. Proszę mnie zaszczepić. No, chyba muszę wstać, okej. Proszę mnie zaszczepić, bo na serio przyda mi się zaszczepienie. Ale chyba nie tak blisko. Au! Au! Okej, okej, dziękuję, dziękuję. Do widzenia. Na serio, dziękuję za to. Ha, ha, ha. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. A, zaszczepiłem się. Haha. Ale coś mnie boli. Ręka chyba. Ej tam. Hashtag szczepimy się. Ostatnia prosta. Pozdrawiam, Fleksio.